Festiwal Wisły 2019 to porządna impreza, trzeba elegancko wyglądać. Najlepiej mieć jakieś szaty zgodne z epoką, ale jeszcze lepiej mieć, drodzy Państwo, naszą festiwalową koszulkę. Cała trasa w górę rzeki z zaznaczonymi miejscami, gdzie się spotykamy. Festiwal Wisły 2019 każdego dnia na bulwarach i na nabrzeżach znajdą Państwo to piękne stoisko, gdzie można tak się cudownie ubrać. Skąd pomysł na taką aranżację?
Pomysł od organizatora. Spotykamy się codziennie, więc codziennie mam przygotowaną okolicznościową koszulkę na każdy dzień, indywidualna grafika i codziennie można nas spotkać na każdym przystanku.
Dzisiaj we Włocławku można nabyć koszulkę z przepiękną gotycką katedrą. Drodzy Państwo, byliście w środku, warto zobaczyć. Tam się niebo dla Was otwiera. Zapraszamy. Festiwal Wisły 2019 i oryginalne festiwalowe koszulki do nabycia. Zapraszamy.
Zapraszamy.